Cześć! W tym odcinku czeka na Ciebie sześć prostych na pierwszy rzut oka zagadek, które tak naprawdę nie są bułką z masłem. Jeżeli zdołasz rozwiązać je wszystkie, możesz z pewnością uważać się za jednego z grona najmądrzejszych ludzi na świecie, bowiem tylko ośmiu procentom tych, którzy spróbowali rozwikłać te zagadki, to się udało. Po obejrzeniu filmika pisz w komentarzu, ile sześciu łamigłówek udało Ci się rozwiązać. Numer jeden. Zacznijmy od najprostszej zagadki na koncentrację. Ile cyfr widzisz na tym obrazku? Na obliczenie masz dziesięć sekund. Prawidłowa odpowiedź dziewięć. Dwie siódemki, dwa zera, dwie ósemki, jedna czwórka i dwie trójki. Staw łapkę w górę, jeżeli zauważyłeś wszystkie cyferki. Numer dwa. Czterech gości przyszli do restauracji szybkiej obsługi. Pierwszy zamówił trzy burgery i zapłacił za nie trzydzieści złotych. Drugi zamówił jeden burger i dwie porcje frytek, co wyniosło mu dwadzieścia złotych. Trzeci gość zamówił dwa kawałki pizzy i jedną porcję frytek. Za to wszystko facet zapłacił dziewięć złotych. Czwarty gość zdecydował spróbować każde danie i dlatego zamówił jeden burger, jedną porcję frytek i jeden kawałek pizzy. Ile kosztowało zamówienie czwartego gościa, gdyż wszystkie porcje burgerów, frytek i pizzy są równe? Na rozstrzygnięcie tej zagadki masz piętnaście sekund. Jeżeli tego czasu będzie Ci mało, w każdej chwili możesz zatrzymać film na pauzę, na ile będzie to potrzebne, a zatem wznowić nagranie i sprawdzić prawidłową odpowiedź. A więc trzy burgery kosztowały trzydzieści złotych. To znaczy, że jeden taki kosztuje dziesięć złotych. Z tego wywodzi się koszt jednej porcji frytek, który stanowi pięć złotych i koszt jednego kawałka pizzy dwa złote. A teraz obliczamy, ile zapłacił czwarty gość. dziesięć plus pięć plus dwa równa się siedemnaście. Prawidłowa odpowiedź siedemnaście złotych. Numer trzy. Widzisz dwa dzbany. Pierwszy z nich mieści dziesięć szklanek wody. Za piętnaście sekund musisz dać odpowiedź, ile szklanek wody zmieści się w drugim dzbanu.
Prawidłowa odpowiedź pięć. Jak to wytłumaczyć? Łatwo. Mimo swojej wysokości dzióbek drugiego dzbanka znajduje się akurat dwa razy niżej dzióbka pierwszego dzbanka. A to może oznaczać tylko jedno, że wody w tym dzbanku też zmieści się dwa razy mniej. Wszystko pozostałe po prostu się wyleje. Numer cztery. Tylko jeden z dziesięciu potrafi prawidłowo odpowiedzieć na to pytanie. Masz cztery szklanki ze zwykłą wodą. W każdej szklance znajduje się jakiś przedmiot. W pierwszej bowiem jest zegarek, w drugiej spinacz, w trzeciej nożyczki, a w ostatniej czwartej gumka. Poziom wody w każdej szklance jest ten sam. Masz piętnaście sekund na to, by dać prawidłową odpowiedź, w jakiej szklance znajduje się najwięcej wody. Prawidłowa odpowiedź szklanka z numerem dwa, w której znajduje się spinacz. Ten przedmiot, spinacz, w porównaniu do ostatnich ma najmniejszą objętość. To znaczy, że i wody w tej szklance będzie więcej niż w pozostałych szklankach. Numer pięć. Samochód potrącił pieszego i odjechał z miejsca zdarzenia. Jednak świadek zdążył zanotować numer rejestracyjny auta. Ponieważ świadek bardzo się śpieszył, zanotowane cyfry okazały się niezbyt zrozumiałe. Numer auta składał się z sześciu cyfr. Pomóż detektywowi prawidłowo odczytać napisane tu cyferki. No więc numer auta składa się z następnych sześciu cyferek. osiem, sześć, zero, cztery, dwa i jeden. Numer sześć. Dwie dziewczyny siedzą na drzewie. Obydwie piłują tą samą gałąź. Która dziewczyna ma rację, a która jest głupia jak gęś? Masz piętnaście sekund, żeby dać poprawną odpowiedź. Oczywiście dziewczyna pod numerem dwa ma rację, ponieważ ona piłuje gałąź od prawidłowej strony. Dziewczyna pod numerem jeden po skończeniu piłowania po prostu spadnie na ziemię wraz ze swoją przyjaciółką. Pisz w komentarzu, ile sześciu zagadek potrafiłeś rozwiązać, a także która zagadka sprawiła Ci najmniej trudności. Subskrybuj mój kanał, staw łapkę w górę i dziel się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.